Versace, Versace, Medusa head on me like I'm Illuminati. I know that you like it. Versace.
Bałbek, do you want some? Which one? This one? It's okay. It's okay. No. Oh, here we go. Ale żona ma wielkie zęby. Zgubiłem żonę. Nie no, na poważnie, gdzie ona jest? Ona chyba naprawdę wzięła te pieniądze i poszła sobie coś kupić. O! Dobrze, muszę ją znaleźć szybko. Tak się to tutaj prezentuje. No niestety dzisiaj jest dość wilgotno. Także widok niezbyt ostry, że tak powiem. No ale no są takie uroki właśnie mieszkania w tropikalnym klimacie. No. Idziemy na prom. Przepłyniemy na drugą stronę. No i coś zjemy na pewno. Tak się prezentował port w latach 50. Widać żadnych wieżowców na drugim brzegu. A tutaj mamy 4 generacje tych promów. Proszę, od takiego małego aż do czwartej generacji, którą popłyniemy za kilka chwil. Proszę, tutaj reklamuje się loty helikopterem nad zatoką. O, she say yes. No spróbowałaby powiedzieć nie. Okej, tu jest maszyna. Kupuje się takie oto żetony. Taka przyjemność 2,5 złotego. To taka kolejka. Proszę, jaki wspaniały marynarz. To jest lower deck, upper deck. Gdzie moja żona? Proszę. Okej, wszyscy na pokładzie. I to jest tutaj experience, przepraszam. Proszę. O, te ławki można sobie przestawić. Płyniemy. Kurde, słaba widoczność dzisiaj. O, tak wygląda nasz statek mniej więcej.
Spójrzcie, jaki tutaj długi cień wieżowca. My zaraz wpływamy tutaj. Zacumujemy. Ok, jesteśmy na drugiej stronie. Idziemy coś zjeść. Właśnie ten drapacz chmur dawał taki długi cień. Proszę, oto on. Fajna jest pogoda. Lekki zefirek, rozumiecie? 30 stopni. A mamy listopad. Za którym my przepłynęliśmy? Tym zielonym czy czerwonym? Nieważne. Napijmy się. A jest. Myślałem, że zapomniałem herbaty. Can I have water? Taką herbatkę sobie strzeliłem. A kosztowała mnie 6,5 złotego. Piknik. A tutaj zakaz śpiewania, karaoke i głośników. A tam słyszę, jest jakaś chucpa, coś tam gra. Coś łamie prawo. Diabelski młyn, Hongkong. Mi się podoba jej jak te... Jak się to nazywa? Skrzynki trafo? Nie wiem, napiszę w komentarzu, jak się te budki nazywają. W każdym razie są one ozdobione takimi grafikami nawiązującymi do okolicy. Proszę, o, jest i prom, którym płynęliśmy. Zgubiłem żonę. Tradycyjnie. Gdzie żona jest? Muszę ją szybko znaleźć. A co tutaj? TikTokerka? I love... Aha, I love 852. 852 to jest kierunkowy do Hongkongu. A tutaj można sobie zrobić zdjęcie pamiątkowe przy tym diabelskim młynie, proszę. Są do wyboru wszelakiego rodzaju kostiumy. Tak się te zdjęcia prezentują. A. Proszę. Tradycyjne, chińskie. A jak się bawią. Aha. Te oto kontenery reklamują Muzeum Marynistyki. Kontener, czyli eksport. I to wygląda na 45 High Cube. Przypominamy, to są Chiny, eksport z Chin. A tu jakaś motorówka tradycyjna, starohongkońska. Dobrze, znalazłem żonę i znowu zgubiłem. Dobrze, gubienie żony to moja specjalność.
Proszę, tutaj się można przechadzać. Tam też tą estakadą pójdziemy tam. Tutaj ciekawostka, wjazd do tunelu, jak widać, jest pokryty trawą. O, Apple Store. W Hongkongu są najtańsze ceny iPhone'ów i sprzętu Apple na świecie, ze względu na to, że tutaj nie ma VAT-u. Mamy od zwykłej czternastki 128 gigabajtów, 6900 dolarów, 7700 za 256 gigabajtów i 9400 za 512 gigabajtów. Pro Max, czyli najdroższy Pro Max 128 gigabajtów, 9400 dolarów, 256 gigabajtów, 512 gigabajtów i 1 terabajt, czyli najdroższy kosztuje 13 600. Napiszcie w komentarzach, w jakich cenach się takie telefony znajdują w Polsce. Proszę, 14 Pro. Wszędzie tłok, jak to w Hongkongu. Handel. Handel to jest to. Nie, to nie jest handel. O, tutaj się nadaje paczki. Widzicie? Filipiny. Proszę. Handel. Czyli to, czym żyje Hongkong. Na czym zbudował swoje bogactwo. O. Te sobie tutaj karaoke sprawiają. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo tutaj jest hałas straszny. O! Tradycyjny neon. Tutaj jaki zią wychilloutowany. Nie. <laughs> Taki tradycyjny budynek. Motyla noga. O, proszę, tramwaj. Piętrowy, pozostałość postkolonialna. Tutaj chcę wam pokazać ten budynek. Widzicie, to jest jubiler. Tradycyjny wieżowiec hongkoński. Patrzcie tutaj.
Słuchajcie, tutaj praktycznie nie ma słońca. Wszędzie jest cień przez te budynki, ale to też lepiej, bo trochę jest chłodniej przez to, nie nagrzewa się asfalt. Tutaj to samo, nadawanie paczek. Widzicie, tu i tam, tam się to ciągnie. O, żona mnie woła, musimy przejść przez ulicę. Super widok. Nie zgubić żony, to najważniejsze, bo ciężko będzie ją znaleźć. <clears throat> Z Louis Vuitton. Idziemy w poszukiwaniu schodów ruchomych, bo nie chcemy się wspinać tam, tam jest pod górę ogólnie. Potem też fajny wieżowiec. Bardzo ładna architektura. No tutaj jaki dziadzia, on puszcza oczko, czy on nie ma oka? Chyba nie ma oka. O, tutaj się nawet miejsce na drzewo znalazło. A odnośnie drapaczy chmur, to jest ich najwięcej na świecie, w jednym mieście właśnie tutaj. A jest ich ponad 8 tysięcy. Słuchajcie, ponad 8 tysięcy drapaczy chmur, wyobrażacie sobie? Zakaz karmienia gołębi. Patrzcie, ile tych szczurów ze skrzydłami tutaj jest. Okej, no i wspinamy się po schodach. Przyszliśmy stamtąd, a jesteśmy tutaj, aby właśnie to schody ruchome, bo Hongkong jest zbudowany na wzgórzach. Proszę spojrzeć, jak kulturalnie. Przypominam wszystkim, że na schodach ruchomych, jeśli się stoi, to się stoi po prawej stronie i jest korytarz dla tych, których się śpieszy. I tak się korzysta ze schodów ruchomych. Ja po prostu nienawidzę, jak ktoś je blokuje. Trzeba ludzi przepuścić, widzicie. Oni sobie chcą iść, to sobie idą. A ci, którzy chcą stać, to stoją po prawej stronie. I właśnie tak się kulturalnie korzysta ze schodów ruchomych, tudzież z takiej taśmy, nie wiem jak to nazwać. O, proszę, wąskie uliczki Hongkong. Wszędzie wieżowce. Tutaj fajnie jak się miesza architektura właśnie taka tradycyjna z nowoczesną. Tutaj restauracje, proszę.
I następna taśma, a my pniemy się do góry. Tutaj w Hongkong się znajdują właśnie najdłuższe na świecie zewnętrzne schody ruchome. Ja nie jestem pewien, czy to jest to, gdzie się znajdujemy teraz, bo jest ich tutaj dość sporo. No powiem, przyjemnie się wspina. Tak to ja mogę.
Now?
O, to. Pedicure. No fin. Tutaj tych estakad jest mnóstwo, widzicie? To jest miasto <laughs> kilkupoziomowe. Tak jak mówiłem, wspinamy się non-stop do góry. A to, co wam pokazywałem przed chwilą, czyli eat no fin, nie jedz płetwy. No to graffiti mówiło o jedzeniu płetwy rekina. To był taki apel, ponieważ płetwa rekina jest tutaj w Azji, zupa z płetwy rekina to jest przysmak. No i co? No i łowią te rekiny biedne, oni robią tak, że złowią rekina, odcinają mu tą płetwę, a później go wrzucają z powrotem do morza i ten rekin tam ginie w męczarniach, co jest w ogóle nieludzkie, no i też marnuje się dużo mięsa. No jak już zabili tą rybę, no to powinni ją zjeść całą, ale tylko płetwa się liczy, jest najdroższa. Bo przez ten daszek ja nie mogłem wam pokazać, jak to się tu wszystko ciągnie. Widzicie, to wszystko pnie się do góry na tym wzgórzu, ale żona mnie woła, bo idziemy coś zjeść. Where?
Find something to eat.
Yeah.
Is it deep enough? You want to go more deep?
I don't know. Tak, to są te najdłuższe schody na świecie. Popatrzcie. To idzie tam, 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 tam. Także ten, zaliczyliśmy. A teraz w poszukiwaniu obiadu. Teraz jesteśmy właśnie pod tymi estakadami, gdzie byliśmy. O, tutaj elegancka restauracja. Jojo poszukuje o tapas. Przypominam, że jeden Hong Kong dolar to 60 groszy. Jojo chce jakieś chińskie jedzenie. Tutaj co? Bar and grill. Ja chcę zjeść coś zachodniego. Okej, zdecydowaliśmy się, że jemy tutaj. Tak, jakieś indyjskie jedzenie. Wezmę sobie chicken tikka masala. Dojechało jedzenie. Jojo ma z ostrą lamb, jak jest lamb po polsku? Nie baranina, tak? Lamb, baranina. A ja mam chicken tikka masala tradycyjnie. Okej, a teraz trzeba zejść po tych schodach z powrotem. Więc tak, one mają 800 metrów długości.
My spadamy teraz na naszą dzielnicę, gdzie mamy hotel. A w tym odcinku to już chyba wszystko. Ukażą się następne już wkrótce. Do zobaczenia, hej. Super są te tramwaje. O, tutaj tramwaj Pikachu. Ale ogólnie fajnie, takie wąskie, dwupiętrowe. Hong Kong.